Cześć, nazywam się Dorota i pracuję w Covebo. Naszym holenderskim mottem jest Gewoon goed geregeld, co oznacza, że u nas zwyczajnie wszystko jest dobrze zorganizowane, a w szczególności Twoja pensja. W tym filmie wyjaśnimy, jak to działa. Na Twoim odcinku wynagrodzenia znajduje się szczegółowe rozliczenie. Twoje wynagrodzenie składa się z kwoty brutto i netto. Kwotę brutto można znaleźć tutaj. Jest ona obliczana na podstawie wszystkich Twoich przepracowanych godzin, również ewentualnych nadgodzin oraz dodatków zmianowych. Od totalnej kwoty brutto jest odprowadzany podatek dochodowy. W Holandii dzielimy podatek na dwie części: podatek okresowy i podatek szczególny. Podatek okresowy płacisz za zwykłe godziny oraz za dodatki zmianowe. Jeśli natomiast pracujesz nadgodziny lub otrzymasz dodatkową premię, kwota ta jest oprocentowana stawką szczególną. Procent tej stawki znajdziesz tutaj. Kwota brutto po odprowadzeniu wszystkich podatków daje nam kwotę netto, którą znajdziesz tutaj. To nie jest jeszcze kwota wypłaty, którą otrzymujesz na swoje konto. Jeżeli mieszkasz na naszym zakwaterowaniu lub opłacasz przez nas ubezpieczenie zdrowotne, zostanie to odtrącone. Natomiast jeśli należą Ci się jakieś dodatki, np. zwrot za kilometry, zostanie to doliczone dodatkowo. Po rozliczeniu odtrąceń i dodatków możemy wreszcie mówić o zarobionej kwocie netto, którą otrzymujesz na swoje konto. Otrzymałeś na konto inną kwotę? Taka sytuacja może mieć związek z korektą z wcześniejszych tygodni. Różnicę tą możesz sprawdzić w rubryce Stare saldo. Być może masz korektę z poprzednich tygodni, a nowe saldo przedstawia wypłatę, którą otrzymasz od nas na swoje konto. W tym miejscu, na Twoim pasku wypłaty, znajdziesz, ile już uzbierałeś godzin urlopowych, a ile z nich zostało Ci już wypłacone. Jeśli korzystasz z naszego zakwaterowania, należy Ci się zniżka podatkowa. Oznacza to, że od części Twojego wynagrodzenia nie musisz płacić podatku. Są to tak zwane koszty ET. Przy każdym Twoim wynagrodzeniu wypłacamy Ci również pieniądze wakacyjne oraz dodatkowe dni urlopowe. Powoduje to zwiększenie Twojej wypłaty. Jak widzisz, w Covebo naprawdę jest wszystko dobrze zorganizowane. Chcesz uzyskać więcej informacji lub masz jakieś pytania na temat swojego paska wynagrodzenia? Napisz do nas. Adres mailowy znajdziesz na samym dole swojego paska wypłaty. Polecamy również zapoznanie się z naszym podręcznikiem dla personelu.